<laughs> Prawie na głowę weszła ci. No prawdziwe sport fury na tą kawaliadę jadą. Cenucha. Jakie ma gumeczki. Słuchajcie, to jest bardzo ważne to, co teraz powiem. Bo my jesteśmy u Klaudii w Pony Jumping Team. I to zdjęcie, które tutaj jest, zrobiłam ja. To jest moje dzieło. <laughs> Pewnie jesteście w szoku, co? <laughs> To jest po prostu zdjęcie ponadczasowe. Jest nawet u nich na koniowozie. No i wjeżdżamy sobie tutaj. Konie przyjechały do miasta. Do miasta. Ten na biały jednorożec. Jednorożec.
Oni gdzieś tu jeszcze krążą, tak? Jeszcze nie dotarli, tak?
To jest ciuciu od Blanki Satory. Ojej. Taki kiedyś będziemy mieć, kochani. I właśnie w takim kolorze. Ach. No, jest naprawdę godny. No, po prostu pachnie nowością. Lopix Api z Anią.
Na boki, na boki, na boki, weź się ten!
Te nagrody wręczał Bartosz Leszczyński, trener oraz
Straż Miejska! Ja cię, ale ogromny. Cudowny.
O, masz flo. Masz flo?
Tak, cię pani pięknie uczesała. Wieczorem podjechać.
Idziemy. Przejdziemy tędy. Wracamy do chaty. <laughs> Łapy tak marzną, że koniec świata po prostu. Wracamy do domu. Tu się w ogóle jakieś dziwne rzeczy dzieją na zewnątrz. Tak, masakra. Haha, dojechały konie. <laughs> Cennusia, chodź. No chodź do domku. Tak. Poczekaj, poczekaj na brawo jeszcze. Tu jest obiad dla cennej, nie? Ten. Tu muszę <laughs> wziąć. No więc wróciliśmy, kochani.
Ale było zimno.
Jezu, było tak zimno, że po prostu no kosmos naprawdę.
Dobrze, że nie byłaś.
Ale podgrzaliśmy sobie tyłki i tak sobie właśnie gadaliśmy o tej kawaliadzie i powiem szczerze, że na mnie największe chyba wrażenie <laughs> zrobił Ciuciu, tak naprawdę. No i ten koniowóz od Prędkiego to już w ogóle. Po prostu jak go zobaczyłam, to mi serce zmiękło. <laughs> Nie wiem dlaczego, ale tak jak go zawsze widziałam na zdjęciach czy na filmikach, to tak nie miałam, a jak go zobaczyłam na żywo, to po prostu to było takie, o, jaki on słodki.
I jeszcze on był w takim centrum samym.
I no właśnie, bo on był w ogóle na targach, te reszta tych koni była w stajni, a on był na targach na, na tych expo i właśnie w takiej małej zagrodzie, także fajnie to wymyślili. Ale zabieramy się do otwierania kalendarzy.
Dzisiaj będzie coś ekstra, bo jest duże okienko.
O,
O, jest. A. Nie jest dla ciebie. Jeszcze.
Kinder Mini.
Kinder Mini.
Było wczoraj? Nie.
Było.
Było, nie?
Mhm.
Dobra, następne. <coughs> Otwieraj.
Ja?
Mhm.
Mam dla ciebie otworzyć?
Mhm.
Jest tu. Syk. To co zawsze.
Dobra. Cukierki są takie same.
Ale kucyki są różne.
O, są dwa teraz. Dobra. Eee, ty psie! Pies nie je czekolady, brzydka. Nie, ty nie jesz czekolady. Mm-mm. Czekolada jest toksyczna dla psa.
Że to nie będą znowu wstążki, <laughs> chociaż koperta jest taka.
A ja sobie założyłam bransoletkę z wczorajszego dnia.
Nie.
No nie mów.
Są wstążki brązowe tym razem.
To dla piesi.
Ej!
<laughs> To dla piesi wstążka. Co teraz, piesia? Piesia? Co, co będzie robione? O, pan będzie otwierał z piesią kalendarz.
Pisia. Skarpetki. Pisia. Co, co ona ma zrobić?
Nie wiem, no.
No, położyła.
Poczekać. <laughs> Dobra.
Teraz pisia siad.
O, o, usiądź.
Czekaj. Super.
Dobrze. Reszta na potem.
Dobra.
No, my już się żegnamy z piesią. I widzimy się jutro, chociaż jutro jedziemy na jakąś fizjoterapię z jakimś koniem. Nie wiem, o której wrócimy i czy damy radę coś nagrać, bo no praca wiadomo. Także widzimy się jutro albo pojutrze będziemy na łączach.
Albo pojutrze.
Zostawcie łapkę w górę i suba. No i napiszcie jakiś komentarz, żebyśmy mogli z wami pogadać, cokolwiek. Do zobaczenia. Bye.